Także witamy wszystkich bardzo serdecznie znowu na kolejnym filmie. Tym razem gramy tylko beretkami podwójnymi. Z nami szeregowy Chińczyk, generał Bongo Brothers i praktyka Norbert. Przywitajcie się, panowie.
Elo.
Hello, siemano.
Dobra, kto podskoczy, ten gej. No i wszystko jasne, lecimy.
Idziemy, idziemy, lecimy.
<laughs> Ja lecę na mida, a już są na B, okej, ale i tak idę midem.
B, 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 B.
Zobaczmy, czy... O, jest ktoś na midzie. I pytanie, czy beretki nam pomogą, bo beretki są dobrą bronią, tylko trzeba z nich umieć strzelać i wiecie co? Ja nie potrafię, ale dla was jak najbardziej będę tryhardował, żeby potrafić strzelać z nich, czy coś, tak, jakoś. Dobra, idziemy bananem, latujemy sobie na B, musimy obronić nasz bombsite, ale...
Na ten, za dwójką.
Dobra, idziemy za generałem kamperem jak zawsze.
Rampa.
Oj! Już strzelają, Jezu, trzydzieści H P, widzowie, dlaczego ja? Dlaczego? Ale dobra, pomagamy kamperowi. Nie no, kamper już zabija, dobrze, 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 dobrze.
Ja bombę mam.
Mamy tu, ej, tu kolejny! Jeszcze jeden jest, obity trochę. Dawaj, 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 kamper, dobrze! Mamy to, bomba jest u kampera, pomóżcie mu.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Wlatujcie, wlatujcie!
O kurwa, gościu jest tu na bananie.
Oj, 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 oj. Dawaj, praktykant, aj, praktykant leży i został jeszcze generał.
Idzie ten, idzie na ciebie, idzie tam, tam, no, no tu.
Jeden na jeden, generał The Camper, kumacie to?
Tu dokładnie.
Nasz generał kontra przeciwna drużyna. Jak obstawiacie, widzowie, kto wygra? Mi się wydaje, że my wygramy, ale... Jeżeli masz ukończone osiemnaście lat, to sprawdź CaseHug, stronę, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, wymieniać skiny, brać udział w giveawayach czy bitwach skrzynek, czyli Case Battle'ach. Są tu codzienne skrzynki za darmo, a wpisując kod KUBOX dostajesz plus dziesięć procent do doładowania oraz dwie darmowe skrzynki dla nowych użytkowników. Pamiętaj, są wygrane i przegrane, więc graj odpowiedzialnie, a przede wszystkim to strona wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętaj. Wszystko jest zależne od tego, którą stroną pójdzie ziomeczek. O, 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 o! Jest tu, tu, dobra, mamy to! Dobrze, generale! Kto jak nie nasz generał, tak? Go Brothers.
Ale patrzcie, wystarczyło zmienić mapę, k***a, i chuj. A nie, pierdolić mi, że nie umiem grać.
<laughs> A jaką jeszcze masz mowę motywacyjną dla nas, generale? Ja wiem. Oj, dobra, jeden mit. Dobra, jeszcze raz lecimy kolejną rundę za generałem. Pytanie, czy tym razem dostaniemy w łeb, czy nie. Uwaga, lecimy za nim. E, e! No jeszcze jeden.
Banan czysty.
Oj, sorry, za nami! Jezu, dobra, i szeregowy zginął, ale Bongo Brothers żyje, dobra.
Ty kurwa reloada mam, rzuć tą szyszkę.
Generale! O! Masz, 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 rzuciłem ci. Dobrze, dobrze, mamy to. O!
Jeszcze jeden, dawaj go, to puszuję cię teraz.
Jeszcze jeden? A! No nie!
O kurwa.
Jakbyś mnie nie zblokował, to by było też fajne, ale...
No ale to wina praktykanta Norberta. No. Co powiesz, praktykancie?
Kurwa.
<laughs>
Mam jeden H P, kupa też ma mało. Nie wiem, czy nam się uda, nie? Nie wiem.
Masz dwa H P, nie jeden, co ty kurwa kłamiesz? Masz dwa razy więcej.
O, chciał oszukać.
No nie?
No tak. A.
Idziemy się kurwa pomodlić.
To jeden?
Ej, kurwa, tu jest chórek.
Czekajmy na bombę.
Do ten, domowy mod.
To nie jest chórek. Ty kurwa, w kościele kiedyś byłeś?
No ale nie, ale nie słyszysz?
Ty kurwa jesteś chórek, kurwa. W kościele nigdy nie.
Ty jesteś kurwa chujek.
Uwaga, wchodzą mu i...
Ja
Jakby dwóch gościu
O!
pierdolę.
zabił, ale ty jaki kretyn, no nie wierzę, kurwa w linii mu się ustawili.
Aj.
Kurwa, no nie.
Mam za, za długi czas reakcji, no.
<laughs>
No kurwa, masz opóźnienie mózgowe, kurwa. Ci się chromosony kurwa nie zbiły, masz strzelić.
Chyba i do zera, czemu?
A i chuj, bo masz dwie bronie, nie wiesz, której użyć, kurwa.
Ale panowie, nie jest źle, tak, jest jeden dwa. Mogło być gorzej, tak? Mogłoby być dziesięć dwa. Dobra, wchodzę tutaj.
Ja pierdolę.
O, jeden nam idzie, jeden nam idzie, jeden nam idzie. Aj.
O, ale mi wyjebał, O, jakie maloła ma ten gościu.
I generalnie żyje jeszcze praktykant.
Czy ja tylko umiem kurwa takimi beretkami grać do ch...
Ajajaj.
No, ja nie umiem.
Ja p***dolę, szeregowy to macie, nie pytam, bo on zawsze kurwa był chujowy.
Jest szansa.
To jest komplement.
To jest komplement. <laughs> Ja wiem.
No w chuj, bo masz zero, cztery, zero i masz czterdzieści damage'a, to się wszystko zgadza. Jeszcze mnie blokujesz, kurwa, dziękuję.
Nie ma za co.
Zajebiście.
Murem za generałem, panny sznurem, jak to mówią. Ej, dobra,
Tylko bo to ma
No dawaj na
może przykryjemy sajta?
gęsto.
sajda!
No, w sumie możemy przykryć.
Czy ty jebiesz? Się schowaj tutaj na boksa, se wskocz. No Kuba i wypalaj mi stąd.
Ej, tu się da na lampę wskoczyć.
Niesamowity balkon.
Ci nie tutaj.
Co, wchodzą?
Dobra, to będzie A, A będzie, no. Idą z mida na A.
O, o.
No kurwa wchodzą, jak już nie tupną, to by
Rotują.
Jeden leży.
się nie patrzyli, no.
<laughs> No wcale, wcale by się nie patrzyli, są na sajcie.
No nie, wcale, no jak skaczę, jak małpa, wszyscy na shifcie idą, a ty se jump, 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 jump. O, patrz na praktykanta. Nie słychać cię stąd, jak kurwa plantujesz, to jak skaczesz, też cię słychać. Jeszcze czterech.
Praktykant dajesz! A o, mamy jednego! Praktykant ma jednego, uwaga, czy uda mu się drugiego zdobyć? Uwaga, praktykant!
Trzy, trzech.
Dawaj! Jeszcze trzeci. O Jezu!
Lewo na sajdzie jeden jest.
O Jezu, mamy jednego tutaj na, przed nami, a...
A idź se, Kuba, chodź se za Chi- Chińczykiem.
Dobra.
Masz ode mnie rozkaz, że masz łazić za nim.
Tak jest, generale! Jak tam się bawisz?
Chińczyk.
Ja się z się duży bawi.
No ja idę za tobą.
Jedzie pociąg z daleka.
Z daleka na nikogo nie czeka.
Ała! Wszyscy są na A.
Konduktorze łaskawy, jadę za
Na A, a to panowie.
Tak,
Chińczkiem do
Jak mogę.
A, A, A!
Warszawy. La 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 la. Idziemy teraz na bombsite'a i teraz jak wjeżdżamy, mordo, to zaraz, patrzcie to tym razem. Wjeżdża normalnie ekipa Riva Aviva za Chińczkiem. Cały czas trzymamy się szeregowego. Szeregowy, jaka taktyka?
A chuj wie, kurwa. Idziemy za żółtym.
<laughs> Ale się w... <laughs> No taktyka to taktyka, tak? Oj, zginąłem.
Czy zielonka?
Ups jest. O kurwa.
O, side B, paka B, dawajcie B.
To k***a, fajne apsy były i tak
To pomyślał.
<laughs>
się teleportnął kurwa na B.
Aha, bo to ostatni! Ale fake info dałeś, nie?
Przecież ja kurwa jednego apsy zabiłem dzisiaj.
Chujowy z ciebie generał.
Oj, oj, oj!
Czekaj, rzucam smoka.
Ej, dostał po bani, po bani, po bani, po bani.
Heda dostał, Heda dostał, dawajcie.
Jest na prawo, na prawo jest.
Generał wjeżdża w tym momencie, uwaga! Co się dzieje, proszę państwa?
Tak jest, jest w kościele, kurwa.
Ludzie, patrzcie to, generał! Dawaj! To jest twój moment, dawaj, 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 dawaj. Tak! Szkoda, że bomba wybuchła. Ja pierdzielę.
Na ludzie.
Gdyby nie bomba, to byśmy wygrali, nie?
Ktoś info dał, że na A są.
<laughs> No.
Kurwa, myślałem, że słyszę na...
No bo byli na...
na psu.
No kurwa czterech było na... No co ty chcesz za info, no?
Generał się chociaż przyznał do błędu, tak? Przeprosił, o to chodzi.
Oni mają nogi i mogą się ruszać, przyjść se na A i na B se pójść później. Kurwa.
Dobra, to powodzenia na A, generale.
Myślisz, że oni jak kurwa są...
<laughs>
<laughs>
Wszyscy poszliśmy na B i zginął!
Raz tam kurwa trzech.
Zginął!
Nie robię, to tak szybko poszło.
To jest kurwa.
<laughs> Nie mogę, widzowie, te filmy są tak, tak się dobrze bawię przy
Szybka rotacja, tak?
Let's go.
nich, nie wiem jak wy, mam nadzieję, że też się tak dobrze bawicie, dajcie znać w komentarzu. Wjeżdżamy właśnie za szeregowym Chińczykiem, niestety generał już nie żyje, ale wiecie, no nadal jeszcze mamy Chińczyka, więc lecimy za szeregowym.
A, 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 jest, jest, jeden side
I uwaga, tu ktoś będzie, tylko pytanie, czy nie zginiemy tak z dupy strony. O, wjeżdżamy, jeden nie żyje, dobra, zabiliśmy jednego, wjeżdżamy tutaj do apartu, przez aparty
Chyba nie dostał na...
Ta, A, no.
wjeżdżamy na sajta. Uwaga, Jeden leży i uwaga, i uwaga, drugi!
Po głowie, po głowie.
Dobra, gdzie jest trzeci?
Słuchajcie.
Defuzuję pakę. Broń mnie, szybko, szybko. Dwie sekundy, jedna, zero. Mamy to! Tak!
Nice.
Runda wygrana. Jezu, beretkami, kumacie to. O! Obity. Jak oceniasz nasz wysiłek, generale? Generale? Generał żyje?
Zmutował nas.
Gdzie jest generał?
Ej, kurwa, gdzie jesteś?
<laughs> Ja wiem! I się zaczyna! <laughs>
Masz, rzucam ci flesza.
Ja za praktykantem! Na blisko. Ej, na B paka, dawaj na B, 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 dawaj. O, jest tu! Dobra, je... dawaj, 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 dawaj. Jeden leży. Ej, wchodzą za nami. Stary, wchodzą za nami. Jeden leży. Góry trupa tam mają. Schowaj się, stary. Ja będę po prawo, a ty po lewo, dawaj. Jak go zauważysz, to powiedz dual beretki. To ja wychylę. Dobra?
Nie powiedział.
<laughs> Mamy to! Ja słyszałem tylko na przygłuszeniu. Dual beretki. <laughs>
Nie spodziewałem się, że tak szybko wychyli.
Co uważacie o tym, że generał ginie, bo jest pizzą?
Ogólnie nie zaprzecza, nie? Nie wiem czemu, ale nie, nie zaprzecza.
Motynią jesteś, to wiesz.
O, to było do ciebie, Norbert. <laughs>
I
Więc kurwa.
O!
na chuj się kur...
Panowie, jest trzy pięć, wiecie, to jest dobry wynik, tak szczerze. <laughs> Mogło być gorzej. O! Taktyczny flash. <laughs> Ty powjeżdża.
O kur...
O nie! Nie ma taktyki, generał nic nie mówi, to co? Lecimy sobie tam, gdzie chcemy, tak?
Ale jaką taktykę będę dała, jak macie w te taktyki, kurwa.
No nie no, słuchamy
Dobra, słuchamy cię.
Chuj, ja będę ale te taktyki, kurwa, i tak w chuj
cię.
No to my pierdolimy twoje taktyki, kurwa.
wleci, kurwa.
A może mu chodzi, że właśnie musimy chodzić za nim co rundę?
Ej, chodźmy za nim.
No właśnie. <laughs> Może to jest formacja, której się nie spodziewa. Oj. <laughs>
O kurwa, stop.
Zawsze chuj mi w dupie, nie?
Stop! Ej, bo generał nie żyje, to dokąd my idziemy?
Do pewną śmierć.
Pogrzeb zrobić.
O, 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 leży jeden. O, jeszcze drugi, o! No i dlatego nie chodzimy za generałem, bo to chujowe taktyki.
Ani mi, Miraża, <laughs> ani Inferno nie potrafi grać.
<laughs>
Nie no, po prostu u nas ktoś w teamie ma też zero fragów, kurwa, no to
Kurwa. Ej, b, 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 b.
O, szeregowy Jack.
też jest kurwa, bardzo pożyteczny.
O, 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 wchodzimy. Dawaj, dawaj, o! Aj. Za tobą! <laughs>
Dzięki, szybko mi to powiedziałeś.
Generalnie nie bądź tak smutny, no. Dajcie smutną muzyczkę.
Damy radę.
Teraz możesz być smutny. O co cię trapi? Powiedz nam. O co chodzi? Przegrywamy? To się zdarza.
Dość często chyba, ale...
<laughs> Ale wznów, wznówmy smutną muzyczkę. To się zdarza, generale. Nie musisz iść na mida się w za zero.
Nie, to tylko mnie muszę zawsze pierwszego odjebać.
Dzięki, kurwa.
Widzowie, mamy drugą połowę i w tej połowie wam pokażemy.
Byliśmy pod C T, jesteśmy pod Terro, może <laughs> będzie lepiej.
Może? Może to pewne.
Let's go.
Dobra, pany, dawajcie za mną. Nie ma generała, to ja przejmuję stery. Teraz tutaj przejmujemy te szeregi. Ludzie, chodźcie, ustawcie się.
O kurwa, mam killa, generale, widzisz, że mam kurwa killa.
<laughs> Zmiana generała i od razu przyniosła efekty. Lecimy, panowie. Dawajcie się apartami wjeżdżamy. Jednego mamy na plecach, ale aparty, aparty.
Ja pierdolę, co za sko...
Rzucił tę szyszkę.
Leżą.
<laughs> Ej, patrzcie to! Szychą generał zabił naszego.
Ale zabiłem typa, ha, ciebie i tak masz jednego fraga.
Ale mam. Przyszliśmy, że masz zero fragów, na masz tylko jednego, więc będziemy tak...
<laughs> Masz radę, Chińczyk, nie przejmuj się. To, to nie wina generała, tak? E, znaczy właśnie to jego wina. <laughs> Co powiesz, generale?
Tak, tego wina.
Generał nic się nazywa. <laughs> No ty, ciekawe dlaczego się nie odzywa.
Powoli laguje, kurwa.
Ale mi laguje.
Ciekawe dlaczego się nie odzywa, Jezu, wierzę w typa. Aj. dziesięć cztery, widzowie.
Trzy lata.
Uda nam się, nie poddajemy się, dawajcie.
Widzę, że pozytywnie.
Zagrajmy to taktycznie, jeszcze raz chodźmy może wszyscy na balkon, dawajcie za mną. To jest moment, w którym musimy się steamować. Chodźcie do kuchni. Powiedzcie mi, w czym tkwi kopu? Dlaczego kamper się obraża tak często ostatnio na filmach?
Bo przegrywamy.
Ej, dwóch w oknie jest, kurwa.
No, bo dobre, dobre kole daje, dlatego.
<laughs> No ale jaki jest powód, praktykancie? Może ty będziesz wiedział.
Ciężko stwierdzić, nie? No, kamp...
Na midzie jeden jest.
O, no już wiemy dlaczego, tak? No, kamper się wypala, nie?
Second.
Ale beretkami gra, to najważniejsze.
Chociaż jedno dobre, nie? Mógłby chociaż obiad tam zrobić, nie wiem, arbuza, kur...
Eee, mój arbuz, mordo! <laughs> O kurwa! No dobra.
No, właśnie o takim czymś mówiłem.
Ktoś chciał, ktoś chciał nam przerwać gadkę. <laughs>
Dobra, chłopaki, mam się dwadzieścia sześć sekund i ty masz pakę, nie?
A, no bez kitu. Dobrze, że mi przypominasz.
No, to raszujemy.
No to raszujemy.
Ale nie chciałem wam przerywać.
Pogadali, pogadali, wiadomo.
O kurwa. Na lewo, na lewo.
Wjechał kierownik, a i tyle. A, wjeżdżają w nas, dobra. Dawajcie, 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 dawajcie. Wjeżdżamy po lewo, typo, kurwica. Dawaj, praktykancie, dawaj!
Ja pierdolę. O nie!
A, panowie, ostatnia runda.
Jak to ostatnio?
No słuchaj, nie ma taktyki. Generała zamroziło wręcz. Tak to jest. Ludzie nam dziękują za, win za wina. Co jeżeli my właśnie w tym momencie zrobiliśmy komuś dzień, bo ktoś wygrał i wiecie, jakby zyskał nasze punkty.
Tak, dobra, robimy kurwa.
Gramy na premierach. A ja zginąłem i... Praktyka zginął, szeregowy
Plecy, plecy, ja pierdolę.
Ajajaj.
zginął. No to co, chłopaki? Moja ocena pięć na dziesięć, jeżeli chodzi o beretki, a wasza?
dziewięć na dziesięć.
Mega mocne, mega dobre, mega fajne.